Hejka, tutaj Wiki, Wiki Króliczek i...
Dzisiaj będziemy nagrywać z koleżanką.
Oni już wiedzą, jak się nazywasz. Bo przecież miałaś inne odcinki z tobą, no i ona się nazywa... Zgadnijcie. Była Liwia, był Mati, była Kasia.
I Ala.
No właśnie. A jaki to jest głos? Piszcie w komentarzach, a ja już wam mówię. Hmm? Ala. To jest Ala, jej córki, no i synowie.
Aha. I od razu zapowiem, odcinku z Matim nigdy już nie obejrzycie.
No właśnie. Sorry, że jemy lody w trakcie nagrywania. Ale dzień dobry, babo. Y, y, dzień dobry. Y, macie zajęty stolik na... Y, ja tu jestem z panią ciążową. Weźcie się ogarnij. Nie pytajcie się, czemu one tam stoją. Popilnuj, Leosia, dobra?
Dobra. <clears throat> Dobra.
Y, dobrze. Więc teraz idziemy do twojego stolika.
Szampan nam niepotrzebny.
Aha.
Czekaj.
No właśnie, bo przecież szampan wylewa się, to aż mogę znieść, a ten gość...
Wiki to nie konkurs śpiewania.
<laughs> Ale u nas w szkole był.
No był talent show, no tak, tak.
Ale sorry, sok.
Każdy, każdy może. Co to jestem ja? Ty, ja?
I, i ja, bo ty jesteś przecież w ciąży. Jak ty zapomnieć mogłaś.
Aha, no tak. Puk, puk.
Ale niech się w, po, w głowę puka.
Po prostu wszystko zapominam.
Dobra, teraz czekamy na ekspedientkę.
Aj, Leo, błagam cię. Ty, ty też do nich idziesz, bo
Nie, bo już nie ma miejsca.
to ja wezmę swoją Maryśkę.
Mm-mm.
No ale... Weź...
Leoś jest nieśmiały.
Ale ja ją muszę wziąć. Ona jest bardzo nieśmiała od auta, ta dziewczyna.
Leo jest bardziej nieśmiały.
Jestem ja.
Ja, ja bardzo przepraszam, ale nam szampan jest niepotrzebny.
Ale ja żadnego szampana wam nie dawałam. Ty tylko przyjmuję zamówienia, kto inny przynosi.
No dobrze. A kto przynosi?
Pani ekspedientka.
Jezu, to muszę chyba do niej iść. Ona. Kto?
Tak.
Ja od razu mówię, nam szampan niepotrzebny, więc pani go przedstawiła, to błagam, można go zabrać?
A co pani sobie myśli?
Co? Pani w ogóle już jest jakaś dziwna. Um,
Mhm.
ta kobieta przy ladzie jest jakaś ześwirowana.
No co? Aha. Tak. To są myśli mojej Jali.
Co?
Tak to głośno, to są nasze.
No normalnie ta baba jest jakaś dziwna. Po tej ladzie, Wiki, wiedziałaś?
Mama, mama. Chodź, Leoś, idziemy razem. Leoś, siadaj tutaj. E, a pani co sobie robi show? Show to co pani może zrobić? No proszę mi tego szampana zabrać. A ty, laska.
Nie, no w ogóle.
Masz tego szampana, rzucam w ciebie, pana myszkę biorę. Ładny jest. Ale, będzie u, ale będziesz u nas nocowała?
No jasne. Czekaj. <clears throat> Wiki, za, za pozwoleniem, teraz ja do niej pójdę.
Czekaj. No.
Dobra.
To.
O.
Czekaj.
Za przeproszeniem, pani se siedzi na krzesełku, a ja tam mam obok siebie szampana.
Jak go przełożyłam?
Weź ty, baba, się ogarnij. Jasne? Dziękuję bardzo, ale za, sama zapalę światło. Weź ty se ze mnie jakieś jaja robisz?
Nie! To, to,
E, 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 tam, tamta ekspedientka, normalnie ona jest jakaś szalona.
Yy, pro, proszę popilnować rodziny, ja pójdę do... Pani, pani szefowo, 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 szefowo. A kto ty jesteś? Pan Bobek mały. Spadaj z nam. A proszę już, dziew, kochanko. Kochana moja. A proszę już, dziękuję pani. Dobrze, więc co państwo zamawiają?
A kartę może by nam pani dała?
Kartę. Dobrze, dla ilu osób?
No, niech będzie dla pięciu.
Dla pięciu. Nie wiem, czy się tyle znajdzie.
Jak nie będzie, to niech mogą być trzy.
Na razie mam jedną kartkę i kartki do rysowania dla dzieci. Takie serweteczki też mogą być. Proszę.
Najpierw trzy dla dorosłych, później powiem.
Już są trzy dla, dla dorosłych. No i y, jeszcze przyniosę y, krzesełka dla państwa potrzebne.
Mm, nam niepotrzebna. Ale jedno, po z moich...
Tamarka.
Jezu, Tamara. Jezu, która to Tamara?
Y, proszę w tej... Tak.
Która? Ta w długich włosach, nie?
Tak. Co?
Tak.
Nie, to. Dobrze, y, proszę. <clears throat>
Czekaj. A możesz jej ustawić to krzesełko?
Ale nie da się.
Czemu?
Nie wiem.
Dobra, jest nie najgorzej.
Dobra, u Leosia też tak nie najgorzej jest. Dobra, dziewczyny, przesuńcie się. Dobrze, proszę, dwa pozostałe menu.
Mm.
Dobrze, czytam menu dla dzieci i dzieciaki. Dobrze, wrócę, jak już państwo się zastanowi. Dobrze, dzieci, czytam menu dla dzieci. Rosół.
Ne, ta, e, wiesz co, Wiki?
Dobrze, czytam menu dla dzieci. Rosół, frytki z nuggetsem,
Mm, Wiki, wiesz co, dla Tamary.
baka... bakalia, łosoś, łosoś, jeszcze jest y, Y, pomidor z fetą. No i to już prawie koniec dziecięcego. No i jest jakaś jeszcze przystawka, ale jest napisane przystawka, no i jest znak zapytania, czyli będzie jakaś... Bum.
Jakaś, czyli niespodzianka, tak?
No tak, czytam menu dla dorosłych.
Mhm.
Rosół, sa- łosoś na sałatce, spaghetti, yy, kurczak,
Mm.
yy, to, tofu z pomi- to, yy, tofu z pomidorem, no i to koniec. Dobrze, już się wszyscy zdecydowali. Po trzech godzinach długich namysłów.
Mm.
Yy, przepraszamy za odgłosy w tle. Yy, dobrze. Yy, to też Państwo sobie proszę.
Ym.
Yy, ja pójdę do kuchni to zrobić, bo lepiej proszę Pani ja, że to, żebym to zrobiła. Sorki, że tak robię, ale muszę, bo... A wsiu. Dobrze. Ja to pójdę zrobić do kuchni, dobra? Ja wiem, co wy chcecie.
Ja się też pójdę.
Dobra, rzuć tym menu, ala...
Chodź. Pójdziemy, Wiki. Lepiej my to zrobimy niż te głupie kucharki.
Oliwka, pilnuj, dobra? Tak.
<laughs> Jasne.
Posadź Leo na kanapę, kiedy mnie nie ma. Bo on zawsze lubi być y, przy jakiejś starszej osobie, kiedy mnie nie ma. Dobra?
Okej.
Dobra, jesteśmy.
Dobra, Wiki. Ja robię ryby. Powiesz, ja jestem dobra w robieniu ryb.
Tak.
Ty dobrze robisz makarony, nie?
Mhm.
Wiki to jest strój sprzątaczki.
Masz.
Ja chyba wolę już być bez czapki. Tak będzie lepiej. Dobra. To ja się biorę za ryby. Dwie, bo dla Oliwii też ryba.
A dobra. Ja biorę tą. Czekajcie. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. To będziecie jadły.
Dobra. Dwa pory.
Oj.
Kurde, to nie.
Czekaj, no ja to robię.
O! Makaron.
Dobra. I ja potrzebuję piekarnik.
Masz na dole.
Tu.
Mm, mm, mm.
Siema pingwinków.
My go zabieramy.
Mm.
Ja też zrobię, ja robię to teraz, dobra?
Mm.
Popilnuję to twoje.
Ja zrobię dla małej rosołek.
No, dla, mał- dla Leo i dla twojej Tamarki do prosu.
Gdzie jest rosół? Dobra. O kurde, to ja muszę iść. Czekaj. Dobra, potrzebuję... Czekaj, Wiktoria. Ja też chcę to zrobić. No.
Ale Alek, nie, nie krzycz na mnie.
Dobra, to mam makaron. Teraz trzeba tą wodę, kurde, podgotować. Muszę coś zobaczyć. Masz tu. Mm. Okay, żeby dzieciom smakowało, to zrobię im jeszcze deserek jakiś, nie? Później.
Czekaj, sól znajdę. Tu jest sól.
Dodaj mi sól, bo muszę trochę dosolić tą wodę do rosołu.
<laughs> Już jej nie ma.
Kurde, wygotowała się?
Mm, mm.
Okej. Mamy to. Trzeba tam dorzucić makaron. Pos- Oj, posolę jej trochę.
Ala!
Co?
Za gorący już jest!
Dobra, trzeba to wyjąć.
Jestem ja!
Jezu. A w ogóle gdzie ja jestem?
Ty jesteś w tym.
Dobra. Gdzie masz miski?
Nie ma.
Dobra. To smakuje im to na jakiś. O, jest miska. Dobra. Czekaj, odcedzę makaron.
Nad zlewem. No, nad zlewem. Wiki, ja to chcę zrobić. Trzeba go zalać. Dobra. Mój makaron odcedzony.
Dobra, ja już nakładam y, rzeczy, dobra, Ala?
Ok. Weź makaron.
We, daj y, ten... O Boże. Daj y, ten rosół do tego. Daj rosół do... Jezu, jak to się nazywało? Y, do, dwu, do jednej miski razem daj rosół, dobra?
Ta, no wiem, Wiki. Po jak po Leo mało je, nie?
No. Leo strasznie mało je.
Dwa dni. No. Ten twój Leo to jest taki chudzielec.
No, ale ty tak tylko mówisz. A ja mój Leo to chudzielec. Przepraszamy za te odgłosy w tle.
Mm. Wiki, a będziemy robić jakieś desery?
Czy będziemy robić jakiś deser? No jasne, tylko że na początek niech zjedzą.
Hmm. O wiem.
Ala, mm, ja tutaj wszystko przygotuję i idź im to zanieść, dobra?
Okej.
Jeszcze musi ten, jeszcze trzeba zrobić dużo rzeczy dla małej y, tej. Tamara zjadł źle rosół,
Tak, ona zje rosół.
y, a y, Olek z Tymkiem pewnie jakaś pizza, nie?
Ale dobra, zrobię im jakąś pizzę.
Może ta?
Ogarnę. Czekaj.
To jest kiełbasa razem z tym.
Czekaj. No, Wiki.
Ja już ogarnęłam pizzę, ja tą z pieczarami zjem.
E, ale e, mój Olek lubi pieczarki. Czy Tymon?
Y, a Olek też lubi? Czy Tymek tylko lubi?
E, Tymek.
Tymek.
Tylko.
Dobra, to co z tym? To jest pizza z pieczarkami.
Dobra, niech się pieką. Ja idę już ich zawieźć.
Dobra, niech się pieką. Ala, y, dla tej twojej Tamarki ja bym jeszcze, wiesz co proponowała zrobić? To i ziemniak. Takie coś.
Okej.
Taki...
No, po, ja nie wiem, czy ona zje rosół, nie?
No właśnie. A tak to Leo powinien zjeść, bo Leo dzisiaj nic nie jadł po małym przedszkolu, wiesz.
No. Wiem, Wiki, wiem. Mm.
Czy tam jest potek? <laughs> Papryczka chili.
Czekaj. Ja...
No to zamknij, to stamtąd wyjm. O nie, o nie, o nie! Ala, wyciągniesz mi?
Jasne?
Ala, wsadź mi tutaj na talerz. A może takie dwa zrobimy, bo nie wiadomo, czy też zje Lili w ogóle.
Aha.
O Jezu. Idziemy. Dobra, to idziemy.
Matki górą!
No właśnie, ci kucharze to nic tam nie umią, nie?
O, ale zobacz, jak nam parusia leci. Może jakieś im jeszcze...
O kurde, wyjmij tę pizzę już.
No dobra. Może im jakieś jeszcze mini hamburgerki zrobimy na deserek.
No. Ale deser to za chwilę.
No deser to za chwilę.
Żeby się nie okazało, że kurczę, im desery poszykujemy, a oni, des a oni jak będą wiedzieli, że będzie deser, to już kurde nic nie zjedzą.
No właśnie.
Tak zawsze, znając dzieci, tak jest.
No właśnie.
Masz jeszcze to. Zmieści się na jeden.
Zmieści się, ale...
A to w ogóle trzeba już wyłączyć. Żeby gazu tam nie tracić. Czyli polejemy to oliwą.
No ale my nie mamy. No dobra, polej to oliwką. Dobra, ja wiem, co ja sobie chcę zrobić też jeszcze.
Co byś chciała?
Czekaj, tylko nałożę tackę na to, dobra.
Mhm.
Ja bym chciała... Czekaj, gdzie to było ten przepis?
Czekaj, ja dla mnie i dla Oliwii. Muszę iść. Czy dla Oliwii zrobię? Bo ona bardzo lubi takie rzeczy właśnie. To wiesz, to z marchewką, nie? Ona to lubi. Wiesz, o co chodzi, nie?
A, to dobra, już wiem.
Daj, mam ten przepis na szybko.
Dobra, tutaj, tutaj postawię... A, tu są te
To są nasze rybne.
paczki.
Nasze rybne. Bo my ogólnie, wiesz, lubimy. Czekaj. To zakryć.
Ja bym chciała to zrobić, tylko nie wiem, jak to się robi, więc nic się nie stanie, nie?
Przynajmniej nie powinno.
Czekaj, poszukam tego, dobra? Tylko tak szybko. Dobra.
Nie, pierw to, pierw to, bo tutaj jest przystawka.
Yy, zawieź dwa, Ala. Albo nie jedna, jedno zawiezie, druga drugie.
No.
Pewnie...
Albo nie, ty pilnuj garów, Wiki.
O, gary, właśnie. Ala, ty jedź na górę.
Ja jadę na górę.
Tak. Indonezja.
Dobra, dzieci.
Y, proszę, y, bułeczki.
Mama przyjechała. Tutaj bułeczki wy wam wystawię.
Na wystawkę to jest. Tutaj jest dla Leosia danie.
Cicho, to jest dla Leo? Zobaczymy, nie?
Tak, to jest dla Leosia.
To dla...
Tu są pizze.
Pizzę to dla moich chłopów, nie?
<laughs>
Tymon, Olek, no ja was błagam.
<laughs> <laughs> No co, mama?
O Jezu. Ja z wami nie wytrzymam po prostu. Tu będzie dla Leo.
Mama, zobacz, jakie fajne!
Tu będzie...
Mama, zobacz, jakie fajne!
Jeny, Maryśka, ty też?
<laughs>
Dobra, już bez żartów.
Naprawdę, to będzie miało tytuł Matki wariatki gotują.
Oliwie. Oliwka, trzymaj, to moje i twoje. O.
O, to też Oliwii.
Liwia, to też twoje. Trzymaj to. Albo le...
Nie, ne, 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 ne. Ne.
Dobra. Jezu, kto mi to założył?
Ja.
O Jezu, ty mam. Z tobą po prostu nie.
Ja Olek jestem.
Jezu, ja was nie uśmielę. Oś.
No ciocia, ciocia.
No, jedz ten rosół.
Tamarka, nie trzymaj całego rosołu, błagam.
Tamara ci to podtrzyma.
<laughs> To mała, mała dziewczynka trzymająca wielki rosół. I to jest właśnie Alicja.
Tak, to jestem właśnie ja.
To moje.
Yy, właśnie to jest tu.
Moje.
Tu. Dobra, to,
I ostatnie to są kaszki dla Tamarki, no i dla kogo?
to jest dla Tamary.
No, temu, temu mówicie.
Weź to zżarłaś, ty sztukę. <laughs> Dobra. Tamara, zrobimy tobie nowy.
No ale mam jedno. Ale ma jedno.
A dobra, nieważne, Leo już tego nie.
Ala, no załóż to już.
Dobra, jedziemy na na Wiki.
To jest drzewo.
Już jestem.
Jesteś?
No.
I nic nie zrobiłam.
Jezu, co ty nalałaś do tego garka?
<laughs> ale, ale to ty tam oliwę nalałaś do garnka.
A już sama nie wiem. Kurde, ty tam oliwę wlałaś.
To ty tam oliwę wlałaś.
Dobra.
Bo wzięłaś tą oliwę i chciałaś tam dać, a nie, a nie wlałaś tego. Czekaj, woda się wyparzy. Tylko trzeba poczekać osiemnaście godzin i trzydzieści minut.
Już. Dobra, lecimy. Mm, lecimy, lecimy.
Ej,
Hmm.
sorry, że tak seplenię. Dobra, co jeszcze? Teraz przygotujemy deserki, ale jeszcze nie weźmiemy, dobra?
Dobra, musimy zobaczyć, jakie w ogóle są tam desery.
Deser. O, to jest deserek. Kto takie lubi w waszej rodzince?
Mm. Yy, Marysia.
Marysa tylko jedna?
Yy, Marysia i Lili, dziewczyny.
Dziewczyny lubią, dobra.
A w ogóle weź. No, tak, tak. Oliwia już ma deser.
No, Oliwia już ma ten.
Tu marchwie. Mi też zrób tą marchewę. Sama sobie zrobię w sumie. Jezu, moje małe dziewczyny takie lubią ogólnie.
Tamara, Lili, Maryśka, Jula.
Wszystkie.
Ogólnie moje małe dziewczyny. One takie uwielbiają wręcz Wiki. Ale one uwielbiają też oliwę z oliwek. Więc to...
No nie lej tego znowu do tego garnka nalejesz, to oliwę z oliwek. Bo ale mam ci pokazać, co zrobiła. Przewinę do tamtej scenki.
Dobra, ja...
Poleję oliwą, żeby dodało smaku.
Dobra, kończyła.
Dobra, widzieliście już tą scenę.
Muszę to zeżreć.
Tego nie można zeżreć.
Kurde.
Ale dobra, pa, matki wariatki rządzą.
Dobra.